Tak, przede wszystkim po tym, po tym czwartym secie, w którym przegrywaliśmy bardzo wysoką ilością punktów, doszliśmy i były szanse nawet, żeby wygrać tego czwartego seta. No tak jak od samego początku yy, warszawianie byli na, na prowadzeniu jednym, dwoma punktami. Do stanu czternaście jedenaście, no i później już zaczęliśmy, zaczęliśmy, no <laughs> udało nam się, takie, Totti dwa razy zaserwował, Wiśnia zablokował. Także no bardzo się cieszymy, myślę, że takie zwycięstwo bardzo dużo nam da, bo, bo była ta gra falowana, pierwsze dwa sety były dobre, aczkolwiek mieliśmy momenty z gry dobrej i złej, także ten y, trzeci set no naprawdę nam nie wyszedł, czwarty od początku też. No i później zaczęliśmy dobrze, no mówię, bardzo cieszymy się z tego zwycięstwa, bo, bo naprawdę był to bardzo ciężki mecz dla nas i, i, i cieszymy się, że, że mimo to, że mieliśmy jakieś tam trudności, potrafiliśmy wyjść zwycięską ręką. No myślę, że, że właśnie ten trzeci set <laughs> zazwyczaj przed wyjściem, znaczy jak gdy prowadzimy dwa zero, mówimy spokojnie, spokojnie, e, musimy grać swoją siatkówkę i po prostu i, i będzie dobrze. No też popełniliśmy parę błędów na zagrywce od samego początku i po prostu warszawianie później złapali rytm, kopnęli parę razy z zagrywki, złapali swój rytm, który, który prezentują, a grają, jeśli złapią swój rytm, to mają naprawdę na skrzydłach, że tak powiem, koni i atakują bardzo mocno i ciężko ich jest zatrzymać. E, ale no mówię, tak cieszymy się, że, że mimo tego, że, że prowadziliśmy dwa zero, e, przegraliśmy te dwa sety, ale i w tiebreaku przegrywaliśmy, ale i tak, i tak wygraliśmy. No na pewno też Mateusz Bieniek wszedł na zagrywkę, kopnął parę razy niesamowicie i odrzucił rywalów, rywali od siatki, też zagrał parę asów, także, także naprawdę dzisiaj wielki mecz Mateusza w ataku praktycznie był nie do zatrzymania. Także no zawsze, zawsze w każdym meczu u nas jakiś lider się wyjawia, z czego się bardzo cieszymy dzisiaj. Dzisiaj, tak jak mówię, skrzydła nie były jakoś super dysponowane, ale, ale środkiem i Mateusz, i Łukasz, wszedł Tomek też bardzo fajnie zagrał, także, także uzupełniamy się, po raz kolejny pokazujemy, że jesteśmy drużyną, że nie mamy gołej szóstki, tylko czternastkę.